Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, kolejny odcinek Wiedźmina. Oczywiście jesteśmy na Skellige. I oczywiście będzie stypa po zmarłym królu.
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Jeżeli chodzi o Yennefer, to tak jak wiecie, Wiedźmina serducho zabiło mocniej raczej do Triss Merigold. O, jest skrzyneczka tutaj.
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Na ułomka nie wygląda, ale o zakład idę, że gigantowi rady nie da.
Dobra.
Ta, to musi być pokój Jen. Zawsze lubiła przestrzeń i przepych.
No dobra. Tutaj ciuchy będą. Koszula, koszula, skelgijski kubrak. Aha, czyli muszę się ubrać tak, jak oni tutaj chcą. Kolorowe pludry i skelgijskie, skeligijskie czarne pludry. Kolorowe założę. I jeszcze skeligijskie odświętne meszty. Dobra. Uwaga, uwaga. Pokaz mody. Prêt-à-porter. Gdzie to jest? No, Wiesiu, jedziesz. Eee, no. Kawaler, jak się patrzy. Jeszcze te pludry. No, nic się nie zmieniło praktycznie. No i kamasze. Kurka, o, są. <laughs> Jakie papucie. Dobra. No, założyłem odświętny strój. I co? Coś nie pasuje? Czy mam wszystko wziąć jeszcze?
No tak. Nie sądziłem, że kiedyś założę coś takiego. Ale czego się nie robi dla... No właśnie. Kim jest dla mnie Yennefer?
W tej wersji gry, czyli hallakowej, mój drogi, Yennefer jest już dla ciebie kumpelką. Także żadnego barabara nie będzie.
Bo niejaka panna Triss Merigold o wiele gorętsza jest babeczka. Jeżeli kiedykolwiek w tej grze jeszcze C D Projekty pozwolą nam się z nią spotkać, to się o tym przekonasz. Dobra, idziemy na imprezę.
Trzymajmy się razem. Będzie dobrze.
Ta, już walki. Idziemy na stypę. Strasznie mi żal tej młodej dziewczyny. Nie wiem, czy to jego żona była druga, czy córka. Kurka spaliła się. To są bez sensu. Szanuję różne zwyczaje, ale to jest kompletnie bez sensu, że ktoś tam wybiera. Gdzie ja mam? Spotkaj się z Yennefer przed wejściem do twierdzy Kertolde. Dobra. Dobry? No i się tak z bara nie da. No tu jest ładne. Szkoda, że nie ma słońca. Wielka szkoda. Ciekawe, czy tu można spaść. Prawdopodobnie tak. O kurka, nie wyobrażam sobie, jak ktoś musiał atakować tędy. Akurat taka pochmurna pogoda, no. Podejrzewam, że to by pięknie wyglądało, gdyby była normalna. No ale trudno.
Blady jest. Też wczoraj. Miecze na plecach dać.
A gdzie? Kurde, bieg przełajowy.
Oddajmy cześć Branowi z klanu Tuirseach. Niechaj echo poniesie dźwięki.
Bran był wielkim władcą.
I potrzebuje godnego następcy.
Mówisz pani, jakbyś miała na myśli kogoś konkretnego.
Problem Skellige polega na braku monarchii dziedzicznej. Byle chłystek może zostać królem i pogrzebać dorobek poprzednika.
Funkcja króla na wyspach jest raczej reprezentacyjna.
I to też trzeba zmienić. W dzisiejszych czasach liczy się silna, scentralizowana władza.
Aha.
Przedstawisz mnie?
Oto mój przyjaciel Geralt, a to Birna, wdowa po zmarłym Branie.
Królowa matka. Miło mi cię poznać, Geralcie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, ale w takim dniu jak dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na przyjemność długich konwersacji.
Widzę, że wybrałeś strój. Oczywiście wiesz o tym, że będziemy pasowali do siebie jak falbanki do munduru.
Każdy ma swój styl.
Hm. Ja już nie muszę, moja droga, do ciebie pasować.
Eee, nie lubię pogrzebów ani uczt.
Wiem, nie lubisz też podróży przez portale i placków ziemniaczanych z cukrem, ale czasem trzeba się przemóc.
A skąd ty wiesz, że ja placków ziemniaczanych z cukrem nie lubię?
Chodźmy, bo wszyscy się upiją i nie będzie z kim rozmawiać.
Racja, nie wiem, czego chce Crach, ale na to spotkanie trzeba przyjść z jasnym umysłem.
Nie będę pił. Wolę się cieszyć z tobą na trzeźwo.
Będziesz mi prawił komplementy?
Będę ci mówił to, co myślę.
Nie zapędzaj się.
Jesteś ojcem. Masz swe kroki.
A ty, kurka, byś się mogła przyodziać, dziewojo, normalnie, a nie gołe nogi w taką pogodę. Dobra, chodzimy.
Co przywieźliście na pożegnalną ucztę?
Chleb, owczy ser.
Bo nasz wóz to cały wyładowany jest łupami wydartymi czarnym.
Wiesz, Geralt, nurtuje mnie pewna kwestia.
Hmm?
Twoja broda. Skąd ten pomysł?
W zasadzie nie wiem.
Hm, do twarzy ci z brodą.
No, nie podkręcaj. Na boku z czarownikiem kręciłaś.
Pani Yennefer, panie,
Witaj, Arnwaldzie. Moim towarzyszem jest Geralt z Rivii.
zaszczycony jestem.
Mi również miło. Widzę, że goście przybyli tłumnie.
Każdy chce pożegnać króla i każdy chce zobaczyć kandydatów do korony.
Chcieliśmy porozmawiać z Crachem an Craite.
Jarl wkrótce do nas dołączy. Tymczasem wyznaczył wam zaszczytne miejsce przy stole, tuż obok swojej córki, Ceres. Proszę za mną.
Tutaj nas posadzono.
Sama o to poprosiłam. Chciałam poznać sławetnego Wiedźmina Geralta.
Poznałaś mnie, nie pamiętasz?
To były dawne czasy. Kiedy odwiedziłeś naszego ojca, ja i Hjalmar byliśmy dziećmi. A teraz pozwolicie, że przedstawię wam współbiesiadników. To Halbjorn, syn Holgera Czarnej Ręki. To Lugos Siny, pierworodny Lugosa Szalonego. A ze Sztokfiszem walczy Otryk Anhindar.
Widzę, że posadzono nas samymi synami Jarlów.
Cerys an Craite jest córką Jarla, Geralt. Córki Jarlów w niczym nie ustępują synom.
I ja tak myślę, w przeciwieństwie do naszych współbiesiadników. Nie wiem, czy wiecie, ale każdy z nich marzy o tym, żeby zostać następcą Brana.
Cerys zazdrości, bo ten z nas, który wykaże się największym czynem, zostanie królem.
Wszyscy wiemy, że czyny są tylko na pokaz. Będzie tak, jak ustalą wasi ojcowie. Myślicie, że o czym gadali z Crachem?
Mówisz tak, bo sama nic nie potrafisz. Pamiętasz? Wtedy, jak Hjalmar wyzywał śmiałków do wyścigu na szczyt góry. A potem, kiedy jako pierwszy wbił swój topór w pieniek? No, czemu wtedy nie odpowiedziałaś na wyzwanie?
Nie twój interes, ale zwyciężyłabym. I wtedy, i teraz.
Skoro już się zgadało, nie widzę wśród was Hjalmara.
Mój brat zawsze kroczy własnymi ścieżkami. A wracając do wyścigu, mogę się ścigać z każdym, choćby i z Wiedźminem. Jeżeli pokonam go w drodze na szczyt, to będzie coś. Zgadzacie się?
To zależy, czy Wiedźmin się zgadza.
Geralt?
Ha.
Proszę bardzo. Jakie są zasady?
Wygrywa ten, kto pierwszy wyrwie topór Hjalmara z pniaka na szczycie. Jeśli ktoś zejdzie ze szlaku, przegrywa.
A już myślałem, że pożygam się z nudów. Ruszajmy!
Nareszcie słońce.
Jesteśmy na miejscu. Stąd ruszycie na szczyt tamtej góry. Na wierzchołku jest pień dębu. Kto pierwszy wyrwie z pniaka topór Hjalmara, ten zwycięży.
Jestem gotowa.
Ruszacie na dźwięk rogu.
Założysz się, Lugos? Zresztą srał to pies, nigdy nie udajesz.
Szybciej, bo rękojeść topora zmurzeje!
No kurka w skrapcie.
Nie wiem, czy tędy można? O kurka, nie, nie można.
Pokaż, na co cię stać, pogromco potworów!
Dobra, dobra, dobra. Widziałeś, jak kicnąłem? Tylko nie spadnij, ty.
Szybciej! Bo rękojeść topora zniszczeje!
Po żółtej kresce. Ale fajnie. No, teraz to super graficzka. Szkoda, że nie ma czasu, żebym się rozejrzał.
Pośpiesz się, staruszku!
Jaki staruszku? O kurka, co tak szybko biegnie? No.
Szybciej! Bo rękojeść topora zniszczeje!
Dobra, dzida, dzida. Jest tu.
Wygrałem. Ale tylko o włos.
Nie ma czegoś takiego. Jest zwycięstwo albo przegrana i ja przegrałam. Wracajmy lepiej na stypę.
Chodźmy.
Hmm. Będą mieli pole polewkę z niej. O, zobaczymy.
Widzę, że stypa już się rozkręciła.
Straciliśmy was z oczu. Kto zwyciężył?
Przegrałam.
Przegrałaś z Wiedźminem, Przepiórko. Każdy z nas by przegrał. Dosyć tego gadania, napijmy się!
Wypijmy za Cerys.
Dawać winę i kielich! Za Brana! Niech mu niczego nie zbraknie na tamtym świecie!
Zdrowie mojej pięknej towarzyszki.
Dziękujemy za towarzystwo. Niestety na nas już czas.
Tak?
Owszem, musimy porozmawiać, ale nie tutaj. Wszystkiego dowiesz się za tamtymi drzwiami.
A tobie nie wstyd?
Wstyd? Ty, z jakiego obdarzysz miłością?
Królowa płynie z królem w ostatni rejs. Tak każe tradycja.
No, co odpowiesz na to?
Geralt, poznaj Holgera zwanego Czarną Ręką. Birnę wdowę po Branie i naszą gospodynię już poznałeś.
Wdowa? Obowiązkiem wdowy jest być przy mężu.
Obowiązkiem wdowy jest zadbać o królewskiego syna.
Nie takie są nasze zwyczaje.
Wasze zwyczaje to barbarzyństwo.
Nie wtrącajmy się w to jen. Co kraj, to obyczaj.
Mówimy o paleniu kobiet, a nie o strojeniu drzewka na Jule.
To surowy obyczaj, ale jesteśmy w surowym kraju. Tradycja jest siłą Skellige.
To ludzie ustanawiają prawa i ludzie mogą je zmieniać.
Słyszałem wiele dobrego o Branie.
Będzie mi go brakowało. Nie byłam jego pierwszą żoną, ale to ja urodziłam mu pierworodnego i ja wyprawiłam go w ostatnią podróż. Przeżyliśmy razem wiele lat.
Chodźmy, Jen.
Na nas też już czas. Chodź, Svanrige.
Birna to podstępna suka. Jeszcze do niej nie dotarło, że jej władza się skończyła. Bran umiał trzymać ją w ryzach. Uczcijmy jego pamięć.
Zabrana.
Chodźmy.
Zostań jeszcze, Geralt. Pogadamy.
Holgerze, piję za zdrowie twoje i twojej czarnej ręki.
O!
A teraz wypijemy za to, żeby cesarzowi Nilfgaardu kutas nigdy więcej nie stanął. Żeby nie doczekał się potomka.
Chodźmy.
To samo słyszałem.
Co wypatrzyłeś?
Powiedz mi.
Pozwólcie, że przedstawię wam Geralta z Rivii, Wiedźmina. A to jarlowie, Donaran Hinder i Lugos zwany Szalonym.
Nazwanie Lugosa szalonym jest obrazą szaleńców. To zwykły zjeb.
Nazwij mnie jeszcze raz zjebem, a oderżnę ci łeb, nasadzę na żerć, a dziurę w szyi zaleję szczynami.
Dosyć! Czas to rozstrzygnąć. Tu i teraz!
Ha, ha, ha! Aleś mnie przestraszył, zesrałem się w spodnie. Uważaj, bo się pokaleczysz, pizdo.
Słyszałem, że w czasie biesiad na Skellige panuje zawieszenie broni.
Znam uświęcone obyczaje, ale niech Lugos wie, że nie pozwolę pustoszyć Hindarsfjall.
Nie boję się ciebie, Donar. Niebawem przypłynę, wychędożę kapłanki, napiję się z twojego kubka i nasram na twój stół. Wyczekuj mnie.
Cesarz ucieszyłby się, gdyby usłyszał waszą rozmowę.
Zapraszamy jego cesarską mość bardzo serdecznie.
Niech przypłynie. My się czarnych nie boimy.
Rejzy na nabrzeżne wsie to jedno, a regularna wojna z cesarstwem to inna para ciżem.
Patrzcie ją, jaka wyszczekana. Idź wiedźmo mieszać w kotle i przecinać czyraki. Nie gadaj o rzeczach, o których nie masz pojęcia.
Uspokój się, Lugos.
Żadna baba nie będzie mnie uczyła, jak wojować.
Faktycznie, nie było to moim zamiarem. Chodź, Geralt. Zdaje się, że wyczerpaliśmy temat.
Co teraz?
Teraz złożymy wizytę w laboratorium myszowora.
Nie wspominałaś, że nas zapraszał.
Bo nie zapraszał.
O!
Nie powinniśmy włamywać się do pracowni myszowora.
Gdybym nie znała cię lepiej, powiedziałabym, że stałeś się drobnomieszczański, ale ja wiem, że po prostu lubisz marudzić.
Po co tam idziemy?
Po pewien przedmiot, maskę Uroborosa. Będzie nam potrzebna, więc musimy ją ukraść.
Ta, no jasne.
Chodźmy, Geralt.
Już kurka jakiś.
A teraz opowiesz mi, do czego ci potrzebna maska Uroborosa.
Owszem, ale wszystko w swoim czasie.
Rozumiem, że ty zadecydujesz, kiedy nastąpi ten czas.
<laughs> Zgadłeś. Słyszę jakieś kroki. Ciii, strażnicy. Schowajmy się za gobelinem.
Wróbel ćwierka, a szpak świszcze.
A Kawka robi co?
Kawka plegocze. Czyżyk psyka, żuraw dzwoni, a paw wrzeszczy. Jastrząb kwili, skowronek dziędzieje, zaś gołąb grucha. I to wszystko.
A, a Słowik robi co?
A, prawda, słowik kląska.
Było blisko.
Mhm.
Trudno będzie to otworzyć.
To jeszcze nie koniec niespodzianek. Widzisz te kruki?
Trudno ich nie zauważyć.
Szpiegują dla myszowora. Pewnie laboratorium jest tuż, tuż. Wyraźnie wyczuwam magię. Podejdź tutaj. Wyjdziemy przez okno i dalej przedostaniemy się po gzymsie.
Widywałem w życiu brzydsze widoki.
Romantyczna wersja Geralta z Rivii.
O, jest nieźle. Jest nieźle. Ale chyba to jest koniec odcinka, bo to już minął ustawowy czas, albo się pogubiłem. Ale do laboratorium myszowora w następnym odcinku was zaproszę, także żegnam się z wami i do usłyszenia.